Był zwykły, szary dzień roboczy. Siedziałem w swoim biurze, przy tym samym, lekko już wysłużonym dębowym biurku, które towarzyszyło mi przez większość mojego zawodowego życia. Zegar wiszący na ścianie tykał jednostajnie, wybijając kolejne minuty, a ja, jak zwykle, pochylony nad dokumentami, sprawdzałem zgodność danych finansowych dla jednego z moich klientów. Nie spodziewałem się niczego nadzwyczajnego. Magdalena wyjechała kilka dni wcześniej, twierdząc, że potrzebuje odpoczynku i przestrzeni. Mówiła o tym, że zawsze marzyła o luksusowym rejsie i że to dla niej forma oderwania się od codzienności. Początkowo miałem wątpliwości, czy powinienem się zgodzić, lecz ostatecznie pomyślałem, niech jedzie. Należy jej się. Przez lata starałem się zapewnić jej wszystko, czego zapragnęła: bezpieczeństwo, stabilizację finansową, wygodne życie. Nigdy nie brakowało jej niczego. Zanurzyłem się w pracę, starając się nie myśleć o tym, że ostatnio między nami nie działo się najlepiej. Choć byłem świadomy dystansu, jaki pojawił się między nami, nigdy nie sądziłem, że mógłby to być początek końca. Właśnie wtedy, gdy kończyłem analizować ostatni raport, mój telefon leżący obok na biurku zawibrował. Zerknąłem na ekran. Wiadomość od niej. Zanim otworzyłem, przez ułamek sekundy przeszył mnie niepokój, zupełnie irracjonalny, jakby organizm wyczuwał coś, czego umysł jeszcze nie pojmował. Otworzyłem wiadomość i... Znalazłam kogoś lepszego. Przelałam twoje pieniądze na siebie. Powodzenia. Czytając te słowa, poczułem, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. W jednej sekundzie wszystko, co znałem, co budowałem przez ostatnie 18 lat, runęło z hukiem, niczym stara, niepielęgnowana konstrukcja, która nagle nie wytrzymuje ciężaru lat zaniedbań. Zamarłem. Próbowałem jeszcze raz przeczytać wiadomość, licząc na to, że może źle zrozumiałem, że to jakiś kiepski żart, ale nie. Słowa były proste, zimne, bez emocji. Nie było tam ani śladu żalu, ani wytłumaczenia, ani jednego słowa, które sugerowałoby, że to dla niej trudne. Była tylko bezduszna informacja. Znalazłam kogoś lepszego i zimny komunikat o tym, że próbowała odebrać mi wszystko, co przez te lata ciężko wypracowałem. Serce zaczęło mi bić szybciej, a w głowie kłębiły się tysiące pytań. Kto? Kiedy? Dlaczego? Jak mogła? Ale przede wszystkim jedno, czy naprawdę zabrała wszystko? W tamtej chwili poczułem się nie tylko zdradzony, ale wręcz okradziony ze swojego życia, z tych lat pracy, wyrzeczeń, lojalności. Spojrzałem w okno mojego biura, za którym rozciągał się znajomy krajobraz Warszawy, tej samej, w której wspólnie budowaliśmy nasze życie. Nie potrafiłem uwierzyć, że w jednym krótkim komunikacie, wysłanym z luksusowego statku gdzieś na środku morza, Magdalena przekreśliła wszystko, co nas łączyło. I wtedy coś się we mnie zmieniło.
Zamiast wybuchnąć gniewem, zamiast zadzwonić i domagać się wyjaśnień, wziąłem głęboki oddech i napisałem tylko jedno, krótkie zdanie. Świetnie, dziękuję. Bez ironii, bez goryczy, po prostu. Bo choć ona nie wiedziała, ja byłem przygotowany. Nie miałem zamiaru dać się zniszczyć. Ale jak to możliwe, że nie wpadłem w panikę? Jak to się stało, że nie tylko zachowałem zimną krew, ale i byłem o krok przed nią? To zupełnie inna historia. I o tym opowiem ci w następnej części. Nazywam się Piotr, mam 47 lat. Jestem człowiekiem, który przez całe życie wierzył, że cierpliwość, praca i lojalność są fundamentem każdego udanego związku. Nigdy nie byłem człowiekiem skłonnym do emocjonalnych wybuchów czy pochopnych decyzji. Wierzyłem w stabilność, w konsekwencje, w to, że jeśli będę dostatecznie się starał, jeśli zapewnię Magdalenie wszystko, czego potrzebuje, nasza relacja przetrwa każdą próbę. Nasze życie zaczęło się skromnie. Poznaliśmy się na uczelni, na jednym z kursów językowych. Ona pełna życia, spontaniczna, zarażająca radością, ja bardziej powściągliwy, spokojny, skoncentrowany na nauce i planowaniu przyszłości. Pobraliśmy się, gdy Magdalena miała 25 lat, a ja 29 kupiliśmy małe mieszkanie na obrzeżach Warszawy. Pamiętam, jak samodzielnie malowałem ściany, a ona wybierała firanki, z entuzjazmem dziecka urządzając każdy kąt. Przez pierwsze lata byliśmy szczęśliwi. Każdą wolną chwilę spędzaliśmy razem, wspólne wypady nad jeziora Mazurskie, piesze wędrówki po Tatrach. Pamiętam jej śmiech, gdy podczas jednej z takich wycieczek nagle zaczęło padać, a my, przemoknięci do suchej nitki, kryliśmy się pod najbliższym drzewem, śmiejąc się z własnej naiwności. Z czasem jednak życie zaczęło nas zmieniać. Ja coraz więcej pracowałem. Rozwijałem swoją firmę księgową, zatrudniałem ludzi, zdobywałem zaufanie klientów. Chciałem, by niczego nam nie zabrakło, nie tylko tego, co niezbędne, ale też tego, co daje przyjemność i poczucie komfortu. Z kolei Magdalena zmieniała się inaczej. Zaczęła coraz bardziej pragnąć rzeczy, które wcześniej były dla niej obojętne, luksusowych ubrań, zagranicznych wycieczek, eleganckich kolacji. Widziałem, jak cieszy ją życie na wyższym poziomie, jak z każdym rokiem staje się bardziej wymagająca, bardziej niecierpliwa wobec mojej pracy, a jednocześnie coraz mniej obecna przy mnie. Z początku tłumaczyłem to naturalnym rozwojem sytuacji, przecież każdy się zmienia, każdy dojrzewa. Ale potem zacząłem zauważać coś więcej. Coraz częściej wyjeżdżała sama, z koleżankami, na weekend do spa, na kursy.
Za każdym razem zapewniała, że to dla niej ważne, że musi zadbać o siebie, o swoje samopoczucie. A ja? A ja zostawałem. W pracy, w naszym wspólnym mieszkaniu, w naszej codzienności. Samotny wśród dokumentów, rozliczeń, terminów. Początkowo nie chciałem widzieć, że coś jest nie tak. Wmawiałem sobie, że to naturalne, że po kilkunastu latach związku potrzeba przestrzeni, oddechu. Ale było coś jeszcze? Zaczęły pojawiać się wydatki, których nie potrafiłem zrozumieć, drogie torebki, które nigdy wcześniej jej nie interesowały, bilety lotnicze do miejsc, o których nie rozmawialiśmy. Pewnego dnia przypadkiem zobaczyłem na jej telefonie wiadomość od nieznanego numeru. Zwykłe, kiedy znowu się zobaczymy, podpisane inicjałem. Zamarłem. Chciałem zapytać, chciałem skonfrontować, ale nie zrobiłem tego. Bałem się prawdy. Bałem się, że jeśli wypowiem na głos swoje podejrzenia, wszystko się rozpadnie. Zamiast tego milczałem. I nadal robiłem wszystko, co w mojej mocy, by zapewnić jej jak najlepsze życie. To wtedy, w tych miesiącach pełnych niepewności i niedopowiedzianych słów, zacząłem przygotowywać się nieświadomie. Zacząłem porządkować swoje finanse, upewniać się, że wszystko jest prawidłowo zabezpieczone, że majątek, który przez lata budowałem, nie może zostać pochopnie roztrwoniony. I wtedy nadszedł ten dzień. Wiadomość wysłana z luksusowego rejsu, który miał być dla niej czasem na refleksję. Znalazła kogoś lepszego. Przelała moje pieniądze na siebie. Ale nie wiedziała. Nie wiedziała, że od miesięcy przygotowywałem się na najgorsze. Nie wiedziała, że nie była w stanie zabrać mi tego, co najważniejsze, mojego spokoju i kontroli nad własnym życiem. Nie wiedziała, że choć zburzyła naszą wspólną historię, nie mogła zburzyć mnie jako człowieka. Ale jak dokładnie się do tego przygotowałem? Jak zdołałem zabezpieczyć siebie i swój majątek, nie mówiąc jej ani słowa? O tym opowiem ci w następnej części. W tamtej chwili, gdy przeczytałem wiadomość od Magdaleny, mogłem zareagować impulsywnie, zadzwonić, krzyczeć, błagać o wyjaśnienia. Mogłem próbować ją zatrzymać albo domagać się sprawiedliwości w emocjonalnym wybuchu, który pewnie przyniósłby mi jedynie więcej bólu i upokorzenia. Ale nie zrobiłem tego. Zamiast tego napisałem jedynie: Świetnie, dziękuję. Dwa krótkie słowa. Bez wykrzykników, bez wyrzutów, bez jakiegokolwiek ładunku emocjonalnego. Dla niej mogło to brzmieć jak rezygnacja, jak kapitulacja człowieka złamanego, który nie ma już sił walczyć o swoje. Ale dla mnie było to wyrażenie spokoju i pewności, które zdobyłem dzięki długim miesiącom przemyśleń, rozmów z prawnikami i skrupulatnego planowania.
Zrozumiałem bowiem, że prawdziwa siła nie polega na tym, by krzyczeć najgłośniej, lecz na tym, by działać rozważnie i skutecznie, nawet gdy serce krwawi. Już wiele miesięcy wcześniej, dostrzegając zmiany w zachowaniu Magdaleny, jej rosnący dystans i coraz bardziej beztroskie wydatki, postanowiłem skonsultować się z prawnikiem specjalizującym się w prawie rodzinnym i majątkowym. Było to jedno z najtrudniejszych spotkań w moim życiu. Pamiętam, jak siedziałem w nowoczesnym gabinecie, naprzeciwko mecenas Kowalskiej, kobiety o przenikliwym spojrzeniu i tonie głosu, który nie pozostawiał złudzeń co do powagi sytuacji. Panie Piotrze, zaczęła spokojnie, czy mają państwo zawartą intercyzę? Nie, odpowiedziałem cicho, jakby ten brak przezorności był czymś wstydliwym. To znaczy, że cały majątek, który formalnie jest na pana nazwisko, jest wyłącznie pański, podsumowała, opierając się wygodnie na oparciu fotela. Jej słowa były jak zimny prysznic. Przez tyle lat nie myślałem o zabezpieczeniach, nie sądziłem, że kiedykolwiek będę musiał chronić się przed osobą, którą kocham. A jednak życie boleśnie udowodniło mi, jak bardzo się myliłem. Z pomocą mecenas Kowalskiej zacząłem więc reorganizować swoje finanse. Wycofałem środki z kont wspólnych, przekierowałem inwestycje na instrumenty zabezpieczone prawnie, które były niedostępne dla osób trzecich. Każdy ruch był przemyślany, każdy krok skonsultowany. Nie robiłem tego z zemsty. Robiłem to z troski o siebie, o owoce mojego wieloletniego wysiłku. Zastanawiałem się wtedy, a co, jeśli moje podejrzenia są nieuzasadnione? Co, jeśli Magdalena wciąż mnie kocha, tylko przechodzi trudny okres? Ale szybko uświadomiłem sobie, że miłość nie polega na ślepej wierze, lecz na wzajemnym szacunku i szczerości. A tego w naszym związku już od dawna brakowało. Dlatego, gdy nadszedł ten dzień i przeczytałem jej wiadomość, byłem przygotowany. Wiedziałem, że Magdalena sądzi, iż w jednym ruchu przejęła całość mojego majątku. Nie mogła wiedzieć, że konto, z którego przelała środki, było niemal puste. Zostało tam jedynie kilka tysięcy złotych, wystarczających na opłacenie podstawowych rachunków. Cały pozostały majątek był zabezpieczony i pod ścisłą ochroną prawną. W jej oczach mogłem być naiwnym mężem, który do końca nie domyślił się jej planów. Tymczasem to ona nie wiedziała, że jej ruch był przewidziany, że byłem o kilka kroków przed nią. Wziąłem telefon do ręki, spojrzałem na jej ostatnią wiadomość, a potem na swoją odpowiedź. Świetnie, dziękuję. Zastanawiałem się, jak zareaguje. Czy natychmiast do mnie zadzwoni? Czy wyśle kolejne wiadomości? Nic. Cisza. Może świętowała swoją wygraną, sądząc, że zapewniła sobie finansową niezależność i nowy, lepszy początek życia z kimś lepszym.
A może jeszcze nie zdawała sobie sprawy, że nic nie osiągnęła. Tego nie wiedziałem. Wiedziałem za to jedno, że nadszedł czas, by przejść do kolejnego etapu, formalnego zakończenia naszego małżeństwa i ochrony mojego życia przed kolejnymi nieprzewidywalnymi decyzjami Magdaleny. Choć serce bolało, choć wspomnienia naszych wspólnych lat wciąż były żywe, musiałem postąpić zgodnie z rozumem. Ale jak dokładnie wyglądał ten proces? Jak zareagowała Magdalena, gdy zorientowała się, że jej plan nie powiódł się? I co powiedziała, gdy po raz pierwszy po tej wiadomości do mnie zadzwoniła? O tym opowiem ci w kolejnej części. Minęła doba od chwili, gdy odpowiedziałem Magdalenie krótkim. Świetnie, dziękuję. Nie napisała już nic więcej. Cisza była wymowna, jakby nie potrzebowała dalszych wyjaśnień, albo jakby nie spodziewała się żadnych konsekwencji. Z samego rana skontaktowałem się ze swoim prawnikiem. Panie Piotrze, powiedziała mecenas Kowalska, gdy tylko odebrała telefon, czas rozpocząć formalne kroki. Proszę przyjść do kancelarii. Kilka godzin później siedziałem już w tym samym chłodnym, minimalistycznym biurze, w którym miesiące wcześniej przygotowywaliśmy plan zabezpieczenia mojego majątku. Na biurku leżały dokumenty, pozew o rozwód, oświadczenia majątkowe, a także wnioski o zablokowanie wszelkich prób nieuprawnionej ingerencji w moje konta. Podpisywałem kolejne kartki z dziwnym spokojem. Nie było we mnie gniewu, nie czułem triumfu. Była tylko ulga i ciche przekonanie, że robię to, co muszę, by odzyskać swoje życie. W tym samym czasie Magdalena zapewne wciąż jeszcze była na luksusowym rejsie, być może nieświadoma, że jej plan właśnie legł w gruzach. Ale nie musiałem długo czekać. Jeszcze tego samego dnia, późnym popołudniem, mój telefon zadzwonił. Ekran wyświetlił jej imię, Magdalena. Wziąłem głęboki oddech i odebrałem. Z drugiej strony rozległ się głos, którego nie słyszałem od tygodni, zachrypnięty, nerwowy, pełen napięcia. Piotr, co się dzieje? Bank zablokował moje konto, nie mogę wypłacić pieniędzy, co ty zrobiłeś? Ton głosu nie był przepełniony smutkiem czy żalem. Był to raczej ton osoby, która właśnie zdała sobie sprawę, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Zachowałem spokój. Zabezpieczyłem to, co jest moje, odpowiedziałem chłodno. Ale, przecież miałam do tego dostęp, urwała. Już nie. Po drugiej stronie słyszałem jej przyspieszony oddech, potem narastającą histerię. To okrutne. Jak mogłeś? Po tylu latach?
Chciałem się roześmiać, ale nie zrobiłem tego. Zamiast tego odpowiedziałem najspokojniej, jak potrafiłem. Po tylu latach, jak mogłaś ty? Zapadła cisza. Po raz pierwszy od bardzo dawna nie miała natychmiastowej riposty, żadnej złośliwości, żadnej próby manipulacji. Tylko cisza. Po chwili znów odezwała się, tym razem niemal błagalnie. Piotr, potrzebuję tych pieniędzy. Nie są twoje, Magda, odpowiedziałem twardo. Nigdy nie były. Usłyszałem, jak łamie się jej głos. I co teraz? Chcesz mnie zostawić bez niczego? Po tym wszystkim? Westchnąłem głęboko. Przez chwilę miałem ochotę przypomnieć jej wszystko, jak przez lata robiłem wszystko, by była szczęśliwa, jak znosiłem jej kaprysy, jak przymykałem oczy na jej nieobecność i coraz większy chłód. Ale wiedziałem, że to nie ma sensu. Zamiast tego powiedziałem tylko: otrzymasz to, co ci się należy. I to była prawda. Po konsultacjach z mecenas Kowalską postanowiłem, że mimo wszystko nie zostawię Magdaleny bez środków. Nie ze względu na obowiązek prawny, nie miała do nich żadnego formalnego prawa. Ale ze względu na lata wspólnego życia, na szacunek do samego siebie. Dlatego zdecydowałem się na dobrowolne przekazanie jej pewnych dóbr, samochodu, którego tak lubiła, oraz określonej kwoty pieniędzy, która pozwoli jej na rozpoczęcie nowego etapu życia. Kiedy o tym poinformowałem, na chwilę zapadła cisza. Dlaczego? Zapytała cicho. Po tym wszystkim, dlaczego to robisz? Uśmiechnąłem się lekko, choć wiedziała, że nie może tego zobaczyć. Bo chcę mieć czyste sumienie. I spokój. Rozłączyłem się. Poczułem, jak wielki ciężar spada mi z ramion. To był moment, w którym po raz pierwszy od bardzo dawna poczułem się naprawdę wolny. Bez gniewu, bez żalu, tylko z przekonaniem, że w końcu mogę żyć na własnych warunkach. Ale co stało się później? Jak Magdalena zareagowała, gdy dowiedziała się o decyzji sądu? I przede wszystkim, jak wyglądało moje życie po tej ostatecznej konfrontacji? O tym opowiem w ostatniej części. Formalności rozwodowe przebiegły szybciej, niż się spodziewałem. Z pomocą mecenas Kowalskiej wszystkie dokumenty zostały złożone sprawnie, a majątek, zgodnie z prawem, pozostał w moim wyłącznym posiadaniu. Nie musieliśmy nawet stawać przed sądem, wszystko odbyło się na drodze ugodowej. Magdalena, choć początkowo oburzona i zaskoczona, ostatecznie przyjęła moją propozycję, samochód, który tak bardzo lubiła, oraz znaczną kwotę pieniędzy, którą dobrowolnie jej przekazałem. Nie dlatego, że musiałem, ale dlatego, że chciałem zamknąć ten rozdział z godnością, nie pozostawiając sobie resztek goryczy. Po podpisaniu ostatnich dokumentów wyszedłem z kancelarii i po raz pierwszy od wielu miesięcy poczułem lekkość. Jakby zrzucił ze swoich barków niewidzialny ciężar, który przygniatał mnie przez lata. Nie było to uczucie triumfu. Nie było to zwycięstwo nad nią.
To było zwycięstwo nade mną samym, nad własnym strachem, nad własnymi złudzeniami i nad naiwnością, która sprawiła, że przez lata nie dostrzegałem tego, co działo się tuż obok mnie. Kilka dni później wyjechałem z Warszawy. Nie na żaden egzotyczny rejs ani luksusowe wakacje. Wybrałem się do Zakopanego, miejsca, które zawsze kojarzyło mi się z dzieciństwem, prostotą i spokojem. Spacerowałem samotnie górskimi szlakami, wsłuchując się w ciszę i w swoje myśli. Z każdym krokiem czułem, jak odzyskuję siebie, jak na nowo buduję swoją tożsamość, nie jako mąż Magdaleny, nie jako człowiek z definicji odpowiedzialny za wszystko, ale jako Piotr, po prostu. Tam, wśród gór i świerków, zrozumiałem coś jeszcze. Że choć przez lata byłem przekonany, iż bezpieczeństwo i miłość wymagają poświęceń, to zapomniałem o jednym. Że nie wolno poświęcać siebie samego. Co do Magdaleny. Z czasem dowiedziałem się od wspólnych znajomych, że mężczyzna, z którym wybrała się ten luksusowy rejs, opuścił ją niedługo po tym, jak dowiedział się, że nie ma dostępu do mojego majątku. Podobno próbowała się z nim skontaktować, ale bezskutecznie. Została sama, bez zabezpieczenia, bez planu. Nie czułem satysfakcji. Czułem smutek i współczucie. Bo choć jej czyny były niewybaczalne, nie życzyłem jej źle. Każdy z nas odpowiada za swoje wybory. A ona wybrała życie oparte na złudzeniach i chciwości. Ja natomiast wybrałem wolność. Dziś, patrząc na wszystko z dystansu, wiem jedno. To doświadczenie nauczyło mnie więcej niż cokolwiek wcześniej. Nauczyło mnie, że miłość nie polega na tym, by ślepo ufać, lecz by ufać mądrze. Że warto zabezpieczać nie tylko swój majątek, ale i swoje serce. I że czasem największym zwycięstwem nie jest odzyskanie tego, co ktoś próbował nam odebrać, lecz odzyskanie siebie. Jeżeli jesteś teraz na życiowym zakręcie, jeśli czujesz się zdradzony lub oszukany, pamiętaj. Można się podnieść. Można zacząć od nowa. I można na nowo nauczyć się ufać, przede wszystkim sobie. Dziękuję, że wysłuchałeś mojej historii. To nie był jej koniec. To był mój nowy początek.